Dzień w Tibilisi, więc kolejka nie działa, ale za to działa. Co to jest?
Tyrolka.
Tyrolka. <laughs> Działa tyrolka. Zaraz nasi tutaj chłopaki
Będą jechać nad Botanical Garden. Więc najpierw startują Igor i Stasiu. Tyrolka jest taka, jest z niej bardzo ładny widok. Tam jest punkt docelowy. A tutaj chłopaki będą teraz startować. Oliwia, jak się czujesz? Jakie emocje?
Troszeczkę w pampersach. Yeah, sure. Yeah, I can.
No i pojechała nam Oliwia. A ja zostałem ostatni. Ja już nie będę tego nagrywał pięknego momentu. Po prostu nacieszę się chwilą.